Amerykański matematyk i informatyk Marvin Minsky był jednym z pierwszych naukowców, którzy próbowali zrozumieć, jak maszyny mogłyby widzieć świat. W 1951 roku zbudował jedną z pierwszych sieci neuronowych, maszynę SNARK, która symulowała działanie neuronów. Minsky interesował się, jak maszyny mogłyby rozpoznawać kształty, litery czy obiekty na obrazach. Wspólnie z innym matematykiem, Seymourem Papertem, analizował w tym celu perceptrony, wczesne sieci neuronowe opracowane przez Franka Rosenblatta. Minsky razem z Papertem pokazali jednak, że perceptrony są bardzo ograniczone w swoich możliwościach. Napisali książkę na ten temat, która była powodem spowolnienia prac nad wizją komputerową i sieciami neuronowymi na kilkanaście lat. Tak, Marvin Minsky o mało nie zabił całej idei sieci neuronowych. Całe szczęście, że matematycy i informatycy uparcie pracowali nad obejściem opisanych przez niego ograniczeń, aż w końcu im się to udało. I dlatego dzisiaj mamy ChatGPT.